Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym dniu wyzwania servaq. Ostatnio jestem zasypywana różnymi cudownymi programami, w których można zarobić pieniądze od małych do dużych kwot. Analizując te oferty, wnioskuję, że niektórzy nawet nie mają pojęcia, o czym piszą i proponują gruszki na wierzbie z programów, których jeszcze nawet nie poznali. <clears throat> Kilka takich już upadło, a ludzie potracili naprawdę duże pieniądze, które zainwestowali w tych programach. Ale kilka proponowanych mi firm wiem, że mają solidną podstawę na duże zyski z niedalekiej przyszłości. Lecz nie da się pracować we wszystkich. Trzeba coś wybrać. Trzeba z nich wybrać takie, z którymi można zarabiać naprawdę pasywne dochody na przyszłość, czyli sprawić, żeby nasze niewielkie zainwestowane pieniądze zamienić w przyszłości na naszą ciągle rosnącą emeryturę, czyli na dochód pasywny. Dlatego postanowiłam powiedzieć kilka słów o tych sprawdzonych firmach, w których warto zainwestować w siebie, warto zainwestować w naukę, warto zainwestować w nasze zdrowie. Bo cóż mamy cenniejszego niż właśnie nasze zdrowie? A uczyć możemy się w każdym wieku. Nikt nie powiedział, że w wieku 50 czy 60 lat nie możemy się już uczyć. Jeżeli tego chcesz, jeżeli tego pragniesz, to możesz to zrobić. Dzisiaj skupię się na zdrowiu. Do takich już sprawdzonych przeze mnie firm należy LifePharm Global Network, w skrócie LPGN. Firma z super produktem podstawowym i trzema dodatkowymi. Firma, która skupia się na synergicznym spojrzeniu na człowieka. Człowiek jako całość, nie jako część, nie jako diagnoza. Człowiek jako całość.
Firma, której produkty działają. I to działają naprawdę dobrze. W wielu przypadkach działają jak ostatnia deska ratunku. Choć nie są czarodziejską różdżką, to jednak działają, gdy są podawane w odpowiednich ilościach na masę ciała. O tym trzeba zawsze pamiętać. Odpowiednia ilość na masę ciała i odpowiednia ilość w stosunku do dolegliwości, do choroby, jaką się ma i jakiej się chce pozbyć. Firma co tydzień płaci bardzo duże prowizje za skuteczne polecanie swoich produktów. W sumie do 70% firma oddaje swoim współpracownikom z zysku, jaki wypracowuje. A to już jest naprawdę bardzo dużo. W krótkim czasie można zarabiać nawet ponad 1000 euro, w tej chwili już euro, miesięcznie. Także tyle na dzisiaj. Króciuteńko powiedziałam o tym, co można zarobić i jakie pieniądze można zarobić właśnie w tej firmie LifePharm Global Network. A jutro zapraszam Państwa, powiem jeszcze o kilku innych firmach, których można też zarabiać. Można także auto sobie wypracować. Wystarczy, że chce się podjąć współpracy z taką firmą i naprawdę to nie są wielkie pieniądze w stosunku do tego, co my płacimy na przykład w kredytach samochodowych, kiedy chcemy kupić sobie auto. Warto współpracować w programie partnerskim i zarabiać naprawdę duże pieniądze. Na pewno nie na początku, ale z czasem te pieniądze bardzo dużo przekroczą Twoje dochody z etatu, jakie w tej chwili posiadasz. Pozostań na tym etacie tak długo, jak Twoje dochody nie będą Cię zadowalać. Jeżeli już będziesz zarabiać kilkakrotną kwotę z Twojego etatu, wtedy możesz podziękować swojemu szefowi i rozpocząć tylko i wyłącznie współpracę z taką właśnie firmą w programie partnerskim. Zapraszam Cię na Biznes Akademię Servaq ze Sławkiem Lutrem, który pomoże Ci w wielu Twoich ograniczeniach. A wiem, że każdy je ma.
To wcale nie jest łatwe mówić w tej chwili do Ciebie, zwracać się do Ciebie poprzez kamerę. I to wcale nie jest takie proste zdawać sobie z tego sprawę, że wszyscy będą oceniać to, co ja teraz mówię. Pomimo wszystko, zapraszam Cię do współpracy. Bardzo serdecznie. Dziękuję i do zobaczenia jutro. Cześć!